Gratulacja dla zespołu Zastal Zielona Góra. 100 punktów wrzucili, ok, wiedzieliśmy doskonale, jak oni grają, ale nie mam jakiś, nie jestem jakiś zły albo jakieś pretensje do naszych zawodników. Myślę, że sme byli gorszym zespołem 3 minuty w trzeciej kwarcie. 100% reszta tych 3-7 minut sme grali myślę, specjalnie w ataku na największym poziomie, jak wiemy, a zdecydowali 3 minuty, gdzie Zastal, myslím, że pocelował 4 albo 5 szybkich ataków 1 na 0, a już było ciężko się wrócić do meczu, ale jak som powiedział, że keď popravíme trochę indywidualną odpowiedzialność, tak jesteśmy w stanie ok, minimálnie walczyć z takim zespołem, jak jest Zastal. Dziękuję.
Witam.
Odnośnie spotkania.
Przede wszystkim gratulacje dla Zastalu oczywiście. No tak jak już to trener powiedział, ta setka, którą rzucili, to powiedzmy, że taka norma u nich. Wiedzieliśmy, że to będzie mecz ataku. No, wiemy, że mamy takich zawodników, którzy też potrafią bardzo dobrze grać w ataku, potrafią być skuteczni. No dzisiaj zabrakło właśnie, tak jak trener mówił, tych 3 minut, gdzie tam już było widać, że chłopaki po prostu nie mają siły. Ale uważam, że bardzo fajny mecz i dawaliśmy z siebie wszystko. Szkoda, że po prostu nie daliśmy rady tego wyciągnąć. I gratulacje dla drużyny przeciwnej. Dziękuję.
Czy mamy może jakieś pytania?
Trenerze, ja tylko krótko chciałem dopytać o początek czwartej kwarty, bo no w zasadzie ten przestój, tak można powiedzieć, was pozbawił tutaj szans na walkę o coś więcej w Zielonej Górze. To właśnie wynikało z tego braku już sił, czy Zastal być może coś w swojej grze zmienił w tej ostatniej kwarcie, że tak łatwo przyszło im zdobywanie punktów, a wy przez tą obronę ich nie mogliście się przebić?
Nie, ja myślę, że problem zaczął w trzeciej kwarcie.
Aha.
Tam otrzymali 32 punktów w trzeciej kwarcie.
No tak, ale na początku czwartej przez chyba 3-4 minuty byliście bez punktów.
Ale myslím, že to už bola vlastne taká druhá fáza tego problému. Prečo začala v trzeciej kwarcie, keď sme, neviem, zrobili, neviem, 4-5 głupich strat, jeden na jeden a odrazu to bolo szybki atak, szybki atak, szybki, szybki atak. Trzeba powiedzieć, że 100% nam brakowało punktów dwóch importów. Jeden otrzymał kontuzję po 11 minutach. Nie wiem, co z nim będzie, ma z nim kłopoty już drugi tydzień, w ogóle nie trenował. Oczywiście nam brakuje punktów Skificza, nie trzeba to ukrywać, nie jestem zadowolony z tym, jak gra, a to są takie malutkie rzeczy. No, jak powiedział Norbi, wiedzieliśmy doskonale, ten zespół Zastalu zdobywa 100 punktów ostatnich 5 meczów, 98,6 myślę, kiedy my to w domu liczyli, a to samo zagrała dzisiaj. Myślę, że jak som powiedział, szybki atak w drugiej połowie na początku, myślę, że to w trzeciej kwarcie, to zdecydowało mecz.
Dziękuję.
Ja mam pytanie do Norberta, jeśli można. Jakie to uczucie, gdy przyjeżdżasz jako przedstawiciel drużyny gości do hali w Zielonej Górze i spotykasz aż tylu kibicujących ci fanów?
No wiadomo, że kibice przyjechali z Żar, z mojego miasta rodzinnego. Byłem bardzo zadowolony z tego. Mam to też szczęście, że mój wujek prowadzi i drużynę, tam i klub, więc zorganizował wyjazd. No bardzo miłe to jest uczucie, że dzieciaki podchodzą. Bardzo dobrze się z tym czułem i nie ukrywam, że ogólnie jako hala tutaj fajnie było przyjechać, bo też tu za dzieciaka to spędziłem kilka dobrych sezonów, oglądając tutaj ligę i fajnie było tutaj wrócić.
A dobre, dzisiaj mecz bardzo ciężki dla nas, w sensie musieliśmy wygrać mecz, jeżeli byśmy chcieli walczyć jeszcze o playoff. Oczywiście udało się wygrać, ale to pierwsza połowa, jak wyglądała ta obrona, to naprawdę my do ataku gramy dobrze. Mogę powiedzieć, że ta piłka idzie, dzielimy się tą piłką i no, znowu przecież 30 plus asystencji, ale to jest 31 asystencja, to jest wszystko w porządku, ale musi być na przykład więcej punktów z szybkiego ataku, bo tylko 16, na 100 punktów dajesz tylko 16, to znaczy, że 84 punktów grasz 5 na 5. Czyli to jest trochę za dużo, żeby grać szachy z drużyną, jakie jesteśmy my. To jedna rzecz, druga rzecz, zbiórki w ataku 10 z ich strony. My w pierwszej połowie dramat, jak zbieraliśmy piłki, każdy zawodnik ma jedną zbiórkę. Każdy. Czyli nikt nie ma dwie zbiórki w obronie. I to też nie może być tak. Myślę, że ta obrona jest głównym problemem i musimy nad tym robić, bo w playoffach to od razu będzie cześć, do widzenia. Czyli jak chcesz grać w playoffy, playoffy nie możesz zagrać. W playoffach się gra twardo, w playoffach nie ma łatwych punktów, w playoffach nikt nie puszcza nikogo, a teraz są idealni tych 7 meczów, które zostali, albo i przed tym, żebyś przygotować się przez dobrą obronę do playoffu. Co mecz. Uwidzimy, czy nam to wyjdzie albo nie, ale ja mówię, że nie jestem zadowolony z pierwszej połowy obrona, druga połowa trochę lepsze zagrali, ale też sili przeciwnika też poszły na dół. Oczywiście myśmy grali trochę w określonej rotacji z tym, co Kowalczyk po prostu jeszcze nie jest gotowy na tą poziom, na którym był. Potrzebuje trochę czasu, ale ja wiem, że Kowal to wróci, on jest dobry zawodnik i ja mu ufam, wiem, że może wrócić do gry. A reszta to Bryce Alford, co był wyrzucony z meczu, czy 12 minut przed meczem, przed końcem meczu, to też nie mogliśmy zmieniać, rotować na końcu, czyli zostało także tylko Kutlesić, Żołnierewicz i Karim Bruton byli w rotacji. Myślę, w rotacji ich trochę grali cały czas w drugiej połowie i zmieniali się Szymon, Allen i Zeczewicz. Zeczewicz 4 fauli. Dobra, myślę, że jedyne co możemy być zadowoleni, to jest, że wygraliśmy mecz. Tak mogę powiedzieć. Ale musimy dawać, uważać i już myśleć na następnego przeciwnika. I tyle.
<clears throat> Myślę, że zaczęliśmy mecz słabo, bardzo słabo. To jest kolejny mecz, w którym dajemy sobie rzucić chyba 50 albo ponad 50 punktów w pierwszej połowie i później musimy gonić przeciwnika i mamy też kłopoty w zbiórce w ataku, szczególnie w pierwszej połowie. Nie wiem, ile mieli do końca zbiórek w ataku, ale 8.
8.
To jest kolejny mecz, w którym dajemy sobie zbierać pod własną tablicą. Tak jak trener mówił, mieliśmy tylko po jednej zbiórce w defensywie przez dwie kwarty. Nie było zawodnika, który miał dwie zbiórki i musieliśmy gonić i udało się. W czwartej kwarcie daliśmy sobie rzucić tylko 16 punktów. Pokazaliśmy, że możemy wrócić i bronić mocniej, nie dawać sobie rzucać łatwych basketów i wygrać ten mecz. Dziękuję.
Czy może jakieś pytania?
Że czuć ten play-off, że coraz bliżej i bliżej, bo 7 meczów zostało, 2 punkty. Właściwie grają dla was trochę, Anwil gra dla was trochę dzisiaj, Czarni przegrali, tak.
No nie, gra dla nas, jakbyś grali dla nas, to by Czarny przegrał w Ostrowie, przegrali by w Wrocławiu ze Śląskiem i tak, i przegrali by meczu w Sopocie, a oni wszystkie ci wygrali na wyjezdach i teraz jakbyś to było tak, że już przegrali te mecze, to by już było 4 mecze różnicy i jeszcze ten mecz ze Szczecinem jednym punktem to jest 5 i to jest playoff.
Czuje pan się blisko tego play-offu? Było żartem pół serio, wiadomo.
Tak szczerze mówiąc, nie grają, musimy mi sami to dograć do końca i taki będę. Musimy wygrywać środkowy ręka i wygrywa i jesteś w playoff. Nie musisz patrzeć na inne wyniki od meczu do meczu. Bo nie ma naprawdę, ta drużyna dzisiaj przegrała z nami 11 punktów, nieważne ile przegrała, czy przegrała. W zeszłym meczu wygrali z Ostrowem 15 punktów. Mecz przed tym przegrali, to dramat był, jak to z Gdynią, jak oni przegrali, to ja jeszcze nie widziałem długo. Czyli, nie wiem, zaczął się mecz, otworili mecz 0-13 dla Gliwic, a na końcu pierwszej połowy było plus 20 dla Gdyni. Za 14 minut dali im 56 punktów. Za 14 minut. Czyli 16 minut, przepraszam. Za 16 minut. Bo pierwsze 4 minuty było 0 punktów. 16 minut 56 punktów dała Gdynia. A oni dali jakieś 12 punktów albo coś takiego. Czyli kompletny dramat. A przychodzą następny mecz i rzucają 100 punktów Ostrowu. Przychodzą tutaj Ciężki mecz, czyli nie ma tu. I myślę, że każdy z tych z dół tabeli drużyny teraz bo walczą o utrzymanie, chcą kogoś ugryźć i będą walczyć. To nie ma znaczenia, to jakbyś grał przeciwko mistrzowi. Oni grają na milion procent. Nikt nie chce spadnąć z ligi, oczywiście. Każdy chce, widzicie, że wszyscy zmieniają trenerów, zmieniają zawodników, robią rotację, tylko my mamy tylko zajebistą atmosferę.
Lepsze to niż nic, nie?
Mamy. Tak.
Niekiedy się to więcej liczy niż kasa.